5 grudnia 2022, Wrocław, godzina między 15 a 16. Obok Jedności Narodowej znajdują się Browary Wrocławskie. Niektóre budynki są już zrewitalizowane, ukończone i gotowe do zamieszkania lub za rozpoczęcia działalności gospodarczej. A w kolejnej części obok bramy wjazdowej kutej ozdobnej trwają prace. Widać, trwają prace dachowe, rusztowania wokół budynku. W głębi nowo wybudowane budynki mieszkalne z zachowaniem architektonicznych założeń pierwotnych starych budynków browarów wrocławskich. Wewnątrz trwają prace. Widać światła. Teren odgrodzony od części przeznaczonej do użytkowania. Na parterze budynków za budynkiem remontowanym, odnawianym, adoptowanym do celów mieszkalnych. W głębi również podobny zakres prac. Są już gotowe budynki. Na parterze prowadzona jest działalność gospodarcza. Widać przedsiębiorstwa, które rozpoczęły na tym terenie prowadzenie działalności gospodarczej. W głębi stoi wysoki żuraw i za budynkiem rewitalizowanym trwają prace budowlane z wykorzystaniem tego żurawia. Dziękuję za uwagę.